Cześć, tu Sylwia. W tym filmie opowiem Wam o jednej z tegorocznych nowości w Martes Sport, czyli namiotach samorozkładających. GLOI 2 i GLOI 3 to odpowiednio dwu- lub trzyosobowe namioty pop-up, popularnie znane jako namioty samorozkładające. Charakterystyczny okrągły kształt kryje w środku mocno naprężony stelaż z włókna szklanego, który po wyjęciu z pokrowca i zwolnieniu paska ochronnego samoczynnie rozkłada się do postaci w pełni funkcjonalnego namiotu zawierającego tropik i podwieszoną sypialnię. Po rozłożeniu namiot należy przypiąć do podłoża metalowymi szpilkami i dodatkowo ustabilizować i naciągnąć linkami. Wejścia sypialni wyposażone są w moskitiery, które chronią przed owadami i pozwalają na swobodną cyrkulację powietrza. Ogromną zaletą namiotów GLOI 2 i GLOI 3 jest konstrukcja zawierająca aż 3 wejścia, co pozwala maksymalnie dopasować namiot do wybranej aktywności. Czy będzie to las, plaża czy przydomowy ogród. Podłoga i tropik namiotu posiadają właściwości wodoodporne, dzięki czemu nie musimy obawiać się deszczu podczas kempingu. To, czego najczęściej obawiamy się myśląc o namiocie samorozkładającym, to jego składanie. W rzeczywistości jest to bardzo proste. No, może nie aż tak proste, ale wystarczy wykonać kilka prostych kroków. Na początek odpinamy wszystkie szpilki i naciągi. Następnie, stojąc przy dłuższym boku namiotu, zbieramy razem wszystkie pałąki stelaża. W tym momencie warto podnieść namiot i postawić go bokiem. Następnie górną część stelaża wraz z podłogą zawijamy pod spód. Utworzy nam się jakby motylek. Ostatnim krokiem jest złożenie stelaża do kształtu okręgu, nakładając na siebie kolejno powstałe skrzydła i zabezpieczenie całości paskiem ochronnym. Teraz wystarczy schować namiot do pokrowca. Namioty samorozkładające to idealne rozwiązanie na weekendowy wypad za miasto. Wystarczy wrzucić je do bagażnika, a na miejscu nocleg gotowy jest w kilka sekund. Oferta namiotów dostępna jest w linku pod filmem.